Jeden. Groza i wyobraźnia. A może groza wyobraźni? Wyobraźni? Groza jest przecież tu obok, tu i teraz. Ja bardzo lubię enumerację. Enumeracje dużo mówią o świecie. Wojna, przemoc, głód, degradacja natury, odradzanie się ksenofobii i nacjonalizmów, epidemie. Współżyjemy z zagrożeniem na co dzień, zarówno w sensie globalnym, jak i w wymiarze jednostkowym. To, w cudzysłowie, spowszedniało, jest tu obok, jest we mnie, jest w nas. Gdy Hannah Arendt w swoim reportażu o jerozolimskim procesie, na, o jerozolimskim sądzie nad Adolfem Eichmannem pisała o procesie banalizacji zła, który dokonał się podczas zagłady, i gdy pisała o konieczności przyjęcia także przez jeszcze nienarodzone pokolenia Zachodu odpowiedzialności za Auschwitz, mogła się zdawać, albo raczej łudzić, że błędów, które doprowadziły do tamtej grozy, już nie powtórzymy. Przecież to, co się w Auschwitz zdarzyło, przekraczało wyobraźnię, było niepojęte. Korea, lubię enumerację. Korea, Kambodża, Wietnam, Afganistan, Syria, wiele jeszcze państw afrykańskich, a teraz już i Europa, Srebrenica, Czeczenia, Osetia, Ukraina. Przekonują, że jednak łudziliśmy się. Więcej, w kulturze Zachodu groza stała się wpierw w dobie romantyzmu istotnym motywem, a później po prostu świetnie sprzedającym się produktem kultury popularnej. Straszyliśmy się i polubiliśmy to. Straszyliśmy się, znowu enumeracja, wampirami, duchami, tajemnymi obrzędami, nieznanymi krwiożerczymi zwierzętami, różnego rodzaju hybrydami, nieoczekiwanymi zjawiskami atmosferycznymi, katastrofami, przybyszami z innych planet, monstrualnymi robakami, buntującymi się maszynami, zombie, czym tam jeszcze. Wiele z tych wyobrażeń, ucieleśnień ludzkiej grozy kultura przejmowała z tradycji ludowych wyobrażeń. Im bliżej naszej współczesności, tym więcej pojawiało się owego niepojętego. Wyobraźnia wiele razy przekraczała granice, przekracza je także dzisiaj. A wszystko to obok wymienionych już zagłady Korei, Kambodży, Wietnamu, Afganistanu, Syrii, Afryki, Srebrenicy, Czeczenii, Osetii, Ukrainy.
Wszystko właśnie, obok, tamto, to jest wampiry, duchy, tajemne obrzędy, wszystko to mnie nie dotyczy, jest formą zabawy, elementem performatywnego oddziaływania literatury, kina, sztuki, telewizji, gry komputerowej. To, to jest zagłada, Korea, Kambodża i tak dalej, jest odległe, historyczne. Albo dzieje się gdzieś daleko, gdzieś poza granicą mojej wyobraźni. Mnie to nie dotyczy. Chyba że, chyba że jestem mieszkańcem Aleppo albo Irpienia, Buczy, Mariupola. Ile jeszcze takich miast grozy i cierpienia? Chyba że ląduję w szpitalu pod respiratorem. Zdziwiony, że ta choroba jednak jest? Gdy groza dotyka mojego ciała, staje się realnością. Chociaż bywa zjawiskiem społecznym, nawet globalnym. Doświadczam jej cieleśnie i psychicznie w samotności. Wiedział o tym Witold Gombrowicz, gdy wywołał skandal wywiadem udzielonym Barbarze Swiniarskiej, wyrażając swój brak zainteresowania dyskusją o liczbie ofiar krematoriów Oświęcimia, dodając, iż interesuje go los każdej pojedynczej ofiary. Do Gombrowicza jeszcze tu wrócę. Dwa. Teraz będzie wyznanie wiary w literaturę, tak prawdę powiedziawszy. Są w literaturze fragmenty, czasem pojedyncze zdania, groźne, formułowane jakby wyobraźnia ich podmiotu była zdolna przekraczać granice ludzkiej wyobraźni. To nie może się wydarzyć, nie mogło się wydarzyć. Fikcja, fantazja, groza zwykle pierwszych lub ostatnich zdań, najczęściej pierwszych lub ostatnich. Budzisz się rano w swoim łóżku, po nieźle przespanej nocy, przygotowany do rutynowych, codziennych zajęć, szybki prysznic, śniadanie w biegu, potem nudna praca i gdy, cytat, nie powiem skąd, ale Państwo rozpoznacie. Gdy Gregor Samsa obudził się pewnego rana z niespokojnych snów, stwierdził, że zmienił się w łóżku w potwornego robaka. Leżał na grzbiecie twardym jak pancerz, a kiedy uniósł nieco głowę, widział swój sklepiony, brązowy, podzielony sztywnymi łukami brzuch, na którym ledwo mogła utrzymać się całkiem ześlizgująca się kołdra. Liczne, w porównaniu z dawnymi rozmiarami, żałośnie cienkie nogi yy, migały mu bezradnie przed oczami. To oczywiście początek, yy, początek przemiany Franza Kafki.
Nie potrafię przejść obok pierwszych zdań Przemiany Franza Kafki. Obojętnie. Nieświadome uruchamia wyobraźnię. Cynicznie powiem, że to bzdura jakaś, ale chłód i rzeczowość narracji, jak pamiętamy rzeczowość opisu przemiany doznanej przez Gregora Samsę, będzie w opowieści kon- konsekwentnie obrastała w coraz to nowe szczegóły. Mnie i nikomu się to nie przydarzy, bo zaprzecza powszechnie dostępnej wiedzy o świecie, a jednak wiem, realistyczna lektura przygody Gregora Samsy jest interpretacyjnym nadużyciem. To groteska, powie czytelnik zafascynowany kategoriami estetycznymi. To opowieść o wypieraniu dominacji zła, doda psychoanalityk. Jest w przemianie wymiar borykania się z restrykcyjnymi zakazami i nakazami judaizmu, uzupełnią religioznawca i antropolog. I nie będą to interpretacyjne nadużycia. A przecież powołany przez Kafkę narrator opowiada, że Gregor Samsa naprawdę przemienił się w ohydnego robaka. Czy tekst Kafki oczekuje na taką naiwnie realistyczną lekturę? A co miał zrobić biedny David Kepesz z powieści Philipa Rotha, który także we własnym łóżku przemienił się w gigantyczną, ponad stupięćdziesięciokilogramową kobiecą pierś? A co z przypadkami Schulzowego Jakuba, zmienionego w karalucha, zamiecionego przez Adelę, czy przepostaciowionego w ogromnych rozmiarów czarnego kondora? Prowokuję, bo chcę zwrócić uwagę na to, jak w kulturze oswajamy doświadczaną grozę, symbolizując jej przyczyny, interpretując, uruchamiając często wyszukane konteksty. Symbole, interpretacje, konteksty, chociaż wymagają wiedzy i wyobraźni, niejako oddalają potencję grozy. Odsuwają ją. Przestaje mnie dotyczyć. Staje się nierealna. U Kafki jest owego oddalenia, oddalania, przepraszam, grozy więcej. Przypomnę scenę rozpoczynającą proces i chociażby scenę wykonanej przez urzędników egzekucji, egzekucji na Józefie K. Kim byli urzędnicy sądowi? Kto postawił Józefa K. w stan oskarżenia? Państwo? To abstrakt. Przecież groza przez niego doświadczana była realna. Więc jednak groza wyobraźni, która w trakcie pracy interpretacji wprowadza mnie, czytelnika, w poczucie permanentnego zagrożenia, że przeobrażę się w robaka, pierś, karalucha, kondora, że zostanę oskarżony i stanę przed jakimś sądem i jakimś plutonem egzekucyjnym. Trzy.
Zapowiedziałem powrót do Gombrowicza. O swojej ostatniej powieści napisał w testamencie w następujący sposób. Tu cytat z rozmów z Gombrowiczem Dominika Deru, które potem tytułowano jako testament. Kosmos jest dla mnie czarny. Przede wszystkim czarny. Coś jakby czarny, rozbełtany nurt pełen wirów, zahamowań, rozlewisk, czarna woda unosząca tysiące odpadków, a w nią zapatrzony człowiek. Zapatrzony w nią i nią porwany, usiłujący odczytać, zrozumieć, powiązać w jakąś całość. Czerń, groza i noc. Noc przeszyta gwałtowną namiętnością, skażoną miłością, Bóg raczy wiedzieć. Mnie się zdaje, że groza kosmosu zostanie odczytana nie tak prędko. Podkreślam, groza tego, co w powieści przedstawiona, i groza samej powieści. Obydwie nieodgadnione, niepojęte, niewyjaśnialne, poza granicami percepcji i wyobraźni. Mimo bagatelizujące kwestie grozy świata i grozy powieści, zastrzeżenie, że, i tu króciuteńki cytat z Gombrowicza, kosmos jest po prostu kryminalnym romansem. Wszystko, no może prawie wszystko jest w kosmosie zwyczajne, konwencjonalne. Ta powieść, zacytuję raz jeszcze autokomentarz pisarza, kosmos wprowadza w sposób zwykły w świat niezwykły, niejako w, za kulisy świata. Groza czyha za kulisami zwyczajności świata i konwencjonalnej, romansowej opowieści, romansowo-kryminalnej może. Czym to się kończy? Pamiętamy. Serią powieszeń, przemocą seksualną, ucieczką bohatera od pewnego momentu fabuły wchodzącego w rolę prowadzącego dziwaczne śledztwo, zmierzającego, yy, śledztwo zmierzające do wyjaśnienia tego, co nieodgadnione, niepojęte, niewyjaśnialne. A świat pozostaje niezmienny, oczyszcza go ulewa. Gombrowicz nawet w obszernych autokomentarzach, przestrzegając przed lekturą kosmosu, nie ujawnia źródeł grozy. Pozostawia czytelnika samotnego. Niejako skazuje go na uruchomienie jego wyobraźni, na domysły. Jest on, czytelnik, postawiony wobec jakiejś tajemnicy, groźnej tajemnicy. Jeszcze jeden krótki fragment z dzieła Gombrowicza, warto tu przypomnieć. Pornografię, a więc wcześniejszą powieść, kończy następujący akapit, króciutki. Był niewinny, był niewinny. Naiwność niewinna biła z niego. Spojrzałem na naszą parkę, uśmiechali się, jak zwykle młodzież, gdy trudno wybrnąć z kłopotliwego położenia.
I przez sekundę oni i my w naszej katastrofie spojrzeliśmy sobie w oczy. Koniec cytatu. W autokomentarzu pornografii z Testamentu Gombrowicz ponownie ujawnia strategię zaufania w wyobraźnię czytelnika, tym razem powieści nawiązującej do, tu cytat, do dobrodusznej polskiej powieści wiejskiej. Gdy na zarzut rzekomego rozmówcy o braku intensywności finału powieści odpowiada: przecież o to właśnie mi chodziło. Finał ma się rozpłynąć na nic. Może i źle robię, podając tutaj takie schematy. Autor nie powinien za dużo dopowiadać, ale jak uchronić się w inny sposób od zupełnie fałszywych, zgoła dowolnych interpretacji? Niechże czytelnik wie, przynajmniej w najgrubszym zarysie, jak mnie się taka powieść układa i z czego się rodzi. Dla przypomnienia, pornografia to opowieść o romansie pary młodych ludzi, reżyserowanym przez parę dojrzałych, Fryderyka i Witolda. Być może rekompensujących sobie w ten sposób własną niemożność doświadczenia miłości lub odmienność seksualną. Niezbyt skomplikowana intryga prowadzi do zbrodni niejako przekazanej niedojrzałym przez dojrzałych. Jest to dramat, tragedia nawet relacji młodości i dojrzałości. Obydwie strony nie mają dostępu do swoich wrażliwości i emocjonalności. Kończy się ta nieporadna próba mediacji wszczęta przez Fryderyka i Witolda katastrofą, zbrodnią. Grozie sytuacji w finałowej scenie powieści towarzyszą uśmiechy młodych i wzajemne, dojrzałych i młodych, spojrzenie sobie w oczy. Cztery. Groza bycia, groza samotności, doświadczenie zagrożenia, wykluczenia, ostracyzmu, groza przetrwania, groza umierania, groza cierpienia. Poprzednie przykłady chciały pokazać, że wypracowane i usankcjonowane przez kulturę ludową, a później przez popkulturę i niestety przez politykę, ale w jej pierwotnym rozumieniu lęki, pokazują, iż groza jest doświadczeniem zwyczajności, codzienności, że jest atrybutem egzystencji ja, że nie są potrzebne jakiekolwiek jej grozy kulturowe, że nie są potrzebne jakiekolwiek jej grozy kulturowe figuracje.
W komentowanym poprzednio kosmosie jest postać Kulki, doświadczająca właśnie grozy, czym spowodowanej, w jaki sposób, drgawkami, nadpobudliwością, przypomnę. Pani Kulka w szlafroku z szerokimi rękawami i pośród tych rękawów rozwianych, dysząca i waląca, wznosząca do góry młot czy siekierę i waląca w pień drzewa z głową oszalałą. Wbijająca? Co ona wbijała? Skąd to wbijanie rozpaczliwe, zajadłe, które, które, które myśmy pozostawili w pokoju Katasi, a teraz ono nadało, ol, y, szalało olbrzymio tutaj i huk żelaza królował. Niepokojące zachowania matki racjonalnie wyjaśnia Lena. Mama co pewien czas, to jest taki kryzys, zdarza się od czasu do czasu, wtedy łapie za co bądź, żeby się wyładować. Wali albo tłucze, jeśli szkło. Kulkę, e, przepraszam, tłumaczenia Leny pogłębi za chwilę Leon, mówiąc o nadmiarze obowiązków, jakie spadły na Kulkę i zwyczajnym przepracowaniu. Jednak wcześniej, jeszcze przed nocną wizyt, wizytą, penetracją pokoju Katasi przez Fuksa i Witolda, ten drugi w monologu wewnętrznym zastanawia się. No wówczas coś zauważyłem. To coś mogło być niczym, ale mogło nie być niczym. Najprawdopodobniej nieważne, ale w każdym razie... Zwyczajne drobiazgi, nieistotne detale konstruują się w tej powieści w atmosferę grozy. Prowadzą, przypominam, do serii zbrodni. Tu, w kosmosie, nie są już Gombrowiczowi potrzebne inne atrybuty, atrybuty kształtujące grozę wypracowane w kulturze popularnej i, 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 i literaturze romantycznej. Nie jest potrzebny gotycki zamek i drgający w jednym z jego pomieszczeń ręcznik oraz jego obłąkany właściciel, jak było to w międzywojennych Opętanych. Tak rzecze Gombrowicz, zapewne inspirowany lekturą i myśleniem tez Martina Heideggera. Doświadczenie grozy jest elementarne, zwyczajne, dotyka każdej egzystencji, dotyka każdego. Kultura i literatura oswajają je mitem, symbolem, pracą wyobraźni jednostkowej, pracą wyobraźni zbiorowej. Pięć. Właściwie chciałem w tym miejscu zakończyć, ale miejsce tego tu mówienia i jego kontekst nie pozwalają na to.
Bohater powieści Serhija Żadana, Internat, nie potrzebuje już żadnych atrybutów kształtujących grozę, wypracowanych przez filozofię, literaturę czy kulturę, także kulturę popularną. Te atrybuty i scenerie wykreowała mu historia. Nie potrzebuje wyobraźni odpowiadającej za fantazję, kreującej fantastyczne stwory i zjawiska. Trochę jak u Kafki, gdzie jednak zwyczajność w przemianie przemienia się w koszmar lub zwyczajność, realność po prostu koszmarem jest. Trochę jednak mniej niż u Schulza, gdzie jednak koszmarnym metamorfozom ojca musiała towarzyszyć atmosfera niewytłumaczalnej tajemnicy, gdzie potrzebne było uruchomienie misternej siatki aluzji kulturowych, religijnych, literackich, gdzie też potrzebna była granicząca z Dogoreą gadanina Józefa. Najbliżej do Gombrowicza, wpierw w Opętanych, dekonstruującego tradycyjne kulturowe atrybuty kształtowania grozy, który potem zobaczył ją jako istotę egzystencji, chociaż w kontekście wakacyjnego wyjazdu do sielskiego pensjonatu w Zakopanem, będącego przecież ucieczką od rodziny, to Witold, i od kłopotów w pracy, to Fuchs, lub przecież będącego ucieczką, tym razem od realności okupowanej Warszawy, do sielskiego środowiska sandomierskiej prowincji. U Żadana zwyczajnością jest groza. Przemiana, atrybuty, dekoracje nie są potrzebne, ale w tę zwyczajność wprowadzony jest bohater naiwny, niczym Haszkowy Szwejk czy Piotr Niewiadomski z Soli Ziemi Wittlina. Jednak inny. Tamci byli niepiśmienni, Pasza jest wykształcony, jest nauczycielem, jego wojenne przygody, a chciał przecież wojny uniknąć i przetrwać, jego ryzykowną podróż do strefy okupowanej przez separatystów rozpoczyna nakaz ojca, przymus, aby udać się do tej strefy w poszukiwaniu siostrzeńca. Finał powieści znamy. Jest szczęśliwy. Pasza odnajduje siostrzeńca, udaje mu się przedostać z pogrążonego w wojennym chaosie miasta strefy i wrócić do domu. Że miasto strefa, a w trakcie powrotnej drogi do terytorium, jego terytorium się roz, rozszerza, opisane są w stosunkowo konwencjonalny sposób. Narrator jest do tego świata ironicznie zdystansowany. Nie epatuje okrucieństwami wszechobecnego zagrożenia śmiercią, nie moralizuje, nie oskarża żadnej ze stron. Te cechy narracji internatu kontrastują z grozą opisywanej przestrzeni i opowiedzianych wydarzeń.
Podobnie Paszka. Ten bohater nie rozumie, o co w tym świecie chodzi. Biegle posługuje się językami ukraińskim i rosyjskim, chce przeżyć, chce spokoju, marzy, tęskni do ustabilizowanego, no raczej uboge, ubogiego i nudnego życia prowincjonalnego nauczyciela. Tylko na tyle i aż na tyle pozwala mu jego wyobraźnia. Żadna zresztą z postaci pojawiających się w powieści nie rozumie. Nawet ojciec, który przez całą dobę, yy, yy, nawet ojciec przez całą dobę patrzący w telewizor, w którym bezustannie trwa program informacyjny, przekazujący najświeższe wiadomości ze strefy walk. Ot taka bezpośrednia transmisja z wojny. Taki współczesny wynalazek, być może wymyślony przez dziennikarzy C N N w trakcie którejś wojny w Kuwejcie, a może w Iraku. Dobrze się na to patrzy, stacji telewizyjnej rośnie oglądalność, wszyscy zadowoleni. W tej transmisji z wojny nie ma, nie ma grozy. Wystarczy jednak wyjść z domu, jak Pasza wczesnym rankiem, i wtedy zauważa, że wszystko jest inaczej. Pusto, mimo że dom Paszy znajduje się nieopodal dworca kolejowego i bazaru, gdzie zawsze jest gwarno. Jest jeszcze za wcześnie, uspokaja się Pasza, mimo że z miasta strefy nie dochodzą dźwięki wybuchów. Ta cisza wydaje się Paszy niepokojąca. Nie, nie będę tu krok po kroku rekonstruował historii Paszy. Żadan w internacie przedstawia świat odwrócony, w którym normalnością, zwyczajnością są artyleryjskie wybuchy, odgłosy strzelanin, porzucone i zniszczone pojazdy wojskowe na ulicach i drodze wiodącej do oblężonego przez separatystów miasta, stała obecność śmierci, przemocy, wulgarności, strachu. Tu groza jest rzeczywistością i normalnością. Wyobraźnia przemieściła się w marzenia o normalności, żeby przeżyć, żeby zapewnić sobie i najbliższym jakieś pożywienie, żeby codziennie móc, móc bezpiecznie pójść do słabo płatnej pracy. Sześć. I to właściwie tyle, niewiele więcej. Literatura, o której tu opowiadałem, przywołując utwory Kafki, Rotha, Schulza, Gombrowicza, Wittlina, Haszka, Żadana, konstruuje przemieszczanie się doświadczenia i obrazów grozy z przestrzeni fantastyki i wyobraźni oraz egzystencjalnych lęków w realistyczną relację ze świata tu i teraz. Tu, we współczesnej kulturze, nie ma już miejsca na narrację bohaterską o na przykład romantycznej proweniencji. Tu niepotrzebni są superbohaterowie.
Z amerykańskich lub japońskich komiksów i kreskówek. Zbędne są fantastyczne stwory, kosmici, zbuntowane maszyny, krwiożercze dinozaury albo rekiny. Nawet żywe trupy nie pogłębią stanu grozy. Taki to świat, niedobry świat. Czemu innego nie ma świata, by przypomnieć frazę z Dziewczyny Bolesława Leśmiana. Dziękuję bardzo.